Aneta Sala, Heinz Reinefarth, Kat Woli. 5 sierpnia 1944 roku, Warszawa. Wanda Lurie z trójką małych dzieci wraz z innymi mieszkańcami Woli z ulicy Działdowskiej została pognana w stronę fabryki Ursus. Dookoła dym, trupy, krzyki i strzały. Kazali czekać. Z podwórza fabryki dochodziły strzały, szloch i błagania. Co chwilę Niemcy wpychają po 100 osób na teren fabrycznego dziedzińca. Wanda jest w ostatniej grupie. Widzi zwały trupów, a wśród nich sąsiadów, znajomych. Kobieta prosi o litość. Wykupuje się 3 złotymi pierścionkami, które daje Ukraińcowi. Ale widzi to Niemiec, zawraca ją, odpycha. Uderza kobietę, krzycząc do jej starszego synka: prędzej ty polski bandyto. Wanda, będąc w zaawansowanej ciąży, miała w sierpniu rodzić. Prawą ręką trzyma rączki dwójki dzieci. Lewą chwyta rączkę starszego. Dzieci modlą się, płaczą. Pierwszy zostaje zamordowany 11-letni Wiesio. Potem strzały trafiają Wandę. Dostaje krwotoku ciążowego, ale żyje, jest przytomna. Kiedy strzały zabijają dwójkę młodszych dzieci. Żyje, kiedy spadają na nią ciała innych zamordowanych ludzi. Jest przytomna, kiedy oprawcy chodzą po trupach, kopią i rabują zabitych. Nie zauważyli, że żyła, kiedy i jej zdjęli zegarek z ręki. Pili, śpiewali, a kobieta modliła się o śmierć. Wanda leżała pod trupami 3 dni, a ruchy jej dziecka w jej łonie uświadomiły kobiecie, że maleństwo żyje. Przez trupy na czworakach czołgała się w stronę końca kompleksu fabrycznego. Jako jedna z nielicznych przeżyła, podczas gdy na Woli między 2 a 5 sierpnia 1944 roku zamordowano od 35 do 65 tysięcy ludzi. Czy jest straszliwsza zbrodnia niż mord na bezbronnych cywilach, starcach, kobietach i dzieciach? Każdego mieszkańca należy zabić, nie wolno brać żadnych jeńców. Warszawa ma być zrównana z ziemią i w ten sposób ma być stworzony zastraszający przykład dla całej Europy. To rozkaz Hitlera przekazany przez Himmlera wojskom niemieckim w Warszawie. Gdy wybuchło powstanie warszawskie i Erich von dem Bach-Zalewski co do litery zaczął wypełniać rozkaz Hitlera, pod jego skrzydła wcielono oddziały Heinza Reinefartha, składające się głównie z Ukraińców. Po ludobójstwie dokonanym na Woli oddziały Reinefartha wzięły udział w walkach z powstańcami na Starym Mieście, na Powiślu i Czerniakowie.
Oddziały te głównie mordowały cywilów, powstańców rannych w szpitalach, jeńców wziętych do niewoli, niezliczone gwałty i bestialstwa. Mordy nie miały końca. Nie jest znana dokładna liczba ofiar katwoli. A po wojnie człowiek odpowiedzialny za zbrodnie wojenne i zbrodnie ludobójstwa nie został wydany Polsce. Miał być przydatnym dla aliantów świadkiem w procesie norymberskim. Potem został aresztowany pod zarzutem popełnienia zbrodni wojennych, ale sąd w Hamburgu zwolnił go z braku dowodów. W 1951 roku został wybrany burmistrzem miasta Westerland na wyspie Sylt. Rozwijał turystykę, angażował się w sprawy mieszkańców. Później pracował jako prawnik. Mimo licznych wezwań polskich władz, Niemcy nigdy nie zgodziły się na wydanie i osądzenie tego zbrodniarza. Wanda Lurie 20 sierpnia 1944 roku urodziła syna Mścisława. Realizacja Obóz Wielkiej Polski. Czytał Maciej Wydrych.